Parafialny Credo parafii Kaszyce powstał w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku. W swoim dorobku mamy bogaty repertuar pieśni kościelnych. Uświetniamy wszystkie uroczystości kościelne w naszym kościele, ale występowaliśmy także z koncertem wielkanocnym i bożonarodzeniowym w Przemyskim Hospicjum i w Domu Opieki Społecznej. Gościliśmy także u Matki Bożej na Kalwarii Wacławskiej. Próby chóru odbywają się raz w tygodniu pod batutem, pod batutą naszego organisty pana Tomasza. Obecnie chór liczy dwadzieścia jeden osób. Na dzisiejszy wieczór kolęd chór przygotował utwory w następującej kolejności. Radość dziś nastała, oj maluśki, maluśki, przylecieli aniołkowie, szczęśliwa kolebko i serca ludzkie się radują.
Radość dziś nastała, radość niebywała, nad wertepem gwiazda jasna światu zajaśniała. Nad wertepem gwiazda jasna światu zajaśniała. Chrystus się narodził, w ciele Bóg przychodzi, z Panny czystej narodzony, świat ten oswobodzi. Z Panny czystej narodzony, świat ten oswobodzi. Oj, maluśki, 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 kiejby rękawica, albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Śpiewajmy i grajmy mu, dzieciątku małemu. Śpiewajmy i grajmy Mu, dzieciątku małemu. Synie, lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie. Sam twój tatuś kochany, kochany, nie wyganią ciebie. Śpiewajmy i grajmy mu, dzieciątku małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, dzieciątku małemu. Tam ci w niebie służyły, służyły prześliczne anioły, a tu leży sam jeden, sam jeden, jak ten palec goły. Śpiewajmy i grajmy mu, dzieciątku małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, dzieciątku małemu. Przylecieli aniołkowie, jak ptaszęta z nieba, i śpiewali dzieciąteczku wesoło jak trzeba. Hejże, hejże, Panie Jezu, hejże, hejże, koc, koc, chodziliśmy, budziliśmy pastuszków całą noc. Hejże, hejże, Panie Jezu, hejże, hejże, koc, koc, chodziliśmy, budziliśmy pastuszków całą noc. Powiadają niesłychaną na świecie nowinę. Panna w żłobie na sianeczku zrodziła Dziewczynę, Syna Boga przedwiecznego, pasterze wstawajcie, do Betlejem nie zwlekając, witać go biegajcie. Syna Boga przedwiecznego, pasterze wstawajcie, do Betlejem nie zwlekając, witać go biegajcie.
Serca ludzkie się radują, biją szczęściem jak te dzwony. Przyszedł na świat Bóg Zbawiciel, a w nas niebios, niebios objawiony. Zaśpiewajmy wszyscy razem, Jezusowi w stajeneczce. Zaśpiewajmy jak najpiękniej naszej świętej Panieneczce. Zaśpiewajmy wszyscy razem, Jezusowi w stajeneczce. Zaśpiewajmy jak najpiękniej naszej świętej Panieneczce. Słowo Boże się spełniło, świat od grzechów odkupiony. Przyszedł na świat Bóg Zbawiciel, a w nas niebios, Objawiony. Zaśpiewajmy wszyscy razem Jezusowi w stajeneczce. Zaśpiewajmy jak najpiękniej naszej świętej Panieneczce. Zaśpiewajmy wszyscy razem Jezusowi w stajeneczce. Zaśpiewajmy jak najpiękniej naszej świętej Panieneczce.